Stalownik to nazwa, która jeszcze kilkanaście lat temu mieszkańcom Bielska-Białej kojarzyła się tylko i wyłącznie ze specjalistycznym szpitalem miejskim. Okazały gmach budynku, wybudowany w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, znajdujący się na zboczu Łysej Góry, był niegdyś wizytówką i chlubą Bielska-Białej. Pełnił on funkcję szpitala oraz sanatorium. Przez lata służył pacjentom, ale po ukończeniu budowy szpitala wojewódzkiego pod Szyndzielnią w dwa tysiące pierwszym roku został zamknięty. Wtedy też budynek po byłym miejskim szpitalu został oddany do dyspozycji marszałka województwa śląskiego. Ten zaś sprzedał go prywatnemu inwestorowi z Podhala. Biznesmen nie przystąpił jednak ani do zagospodarowania, ani do należytego zabezpieczenia budynku. Rozpoczął jednak jego rozbiórkę, na którą, jak się później okazało, nie miał pozwolenia. Wtedy też sprawą stalownika zainteresował się nadzór budowlany i inspekcja pracy. Po wielu decyzjach nadzoru budowlanego związanych z zabezpieczeniem gmachu, z których jego właściciel w większości się nie wywiązał, sprawa została skierowana do prokuratury, a następnie do bielskiego sądu. Temida przyznała rację nadzorowi i prokuraturze. Inwestor z Nowego Targu otrzymał wyrok pozbawienia wolności w zawieszeniu. Obecny stan i wygląd stalownika budzi niesmak i przerażenie. Negatywne emocje wzbudza także fakt, że coraz więcej bielszczan zapomina o jakże ważnym niegdyś dla naszego miasta stalowniku. Postanowiliśmy sprawdzić, co zarówno młodsi, jak i starsi mieszkańcy Bielska-Białej wiedzą o byłym miejskim szpitalu. W tym celu odwiedziliśmy drugie liceum ogólnokształcące imienia Adama Asnyka na Złotych Łanach, chcąc porozmawiać z uczniami, jak i pracownikami tej placówki o stalowniku. Co mówi ci nazwa stalownik?
Taki budynek w Bielsku-Białej, taki rozebrany prawie.
A wiesz może coś więcej na temat tej budowli?
To miał być kiedyś potem jakiś dom studenta, czy coś takiego, słyszałem jakieś takie pogłoski, tata mi mówił, ale nie, nie, to się nie udało potem, no i tak zostało tak, jak teraz jest, stoi.
Dobrze, a ty kolego wiesz może y, czym jest stalownik?
No, orientuję się, że jest to szpital. Mam znajomych, którzy y, lubią y, tam podróżować, y, różne, odkrywać jakieś y, rzeczy. Y, kręcą na temat y, tego szpitala różne materiały i zajmują się ogólnie y, wycieczkami na takie obiekty opuszczone.
A czy znasz może krótko historię tego budynku? Wiesz może kiedy powstał, kiedy go rozebrano, bo mówisz, że jest opuszczony.
Y, Niestety bliższe informacje nie są mi znane na ten temat.
A ty kolego może wiesz, gdzie znajduje się e, budynek stalownik?
Wydaje mi się, że w Miszu- Mikuszowicach, bo to dzięki temu przystankowi to jest, tyle wiem.
A czy wiesz może jaką rolę pełnił niegdyś w Bielsku-Białej?
No chyba szpitala, jeżeli, ale nie wiem.
A ty, kolego, co mówi ci nazwa Stalownik?
Nie słyszałem nigdy o nim, nie mam pojęcia w ogóle, co to za budynek.
Nie wiesz, gdzie się znajduje?
Nie. Znaczy, coś mi się kojarzy, ale nie, nie wiem nic o nim praktycznie, więc...
Co mówi ci nazwa Stalownik?
No to z tego co wiem, jest to opuszczony szpital, bodajże w Mikuszowicach, jak się jedzie na Wilkowice. No i chyba tylko tyle mi wiadomo na ten temat.
A wiesz może, jaką rolę kiedyś pełnił w Bielsku-Białej?
No był jednym z głównych szpitali w Bielsku, tak?
A czy wiesz może jeszcze coś z historii na temat tego szpitala?
Nie za bardzo.
A ty, kolego, co wiesz o opuszczonym budynku Stalownik?
Nie mam pojęcia żadnego o tym.
Nie wiesz, gdzie się znajduje?
Nie wiem.
Nie wiesz, jaką rolę kiedyś pełnił w Bielsku?
Pewnie szpitala.
A ty, kolego...
Wiem tylko, że to jest szpital. Nic więcej poza tym.
Nie wiesz, gdzie się znajduje, tak?
Nie.
A nie wiesz, jaką rolę kiedyś pełnił w Bielsku-Białej?
Nie wiem.
Dobrze, a tobie, kolego, co mówi nazwa Stalownik?
No ja to samo, no szpital opuszczony. No i tyle.
Wiesz, gdzie się znajduje?
Nie.
Nic.
Nic kompletnie nie mówi ci nazwa Stalownik?
Nic, kompletnie nic.
Nie wiesz, gdzie jest położony ten budynek?
Nie wiem.
Wiesz może jakieś, znasz może jakieś fakty historyczne z istnienia tego budynku?
Niestety nie.
Miałeś okazję być w tym budynku w okresie jego funkcjonowania?
Chyba jestem za młody trochę na to.
Stalownik, dawny szpital.
A wie pani może, gdzie on się znajduje?
To znaczy to jest już nieczynny szpital, bo teraz przeniesiony został do szpitala wojewódzkiego.
Miała pani okazję być w tym szpitalu w okresie jego funkcjonowania?
Znaczy odwiedzić tylko teścia.
Aha, jako pacjentka nie miała pani okazji w nim być, tak?
Nie, nie.
Zna pani jakieś fakty historyczne z, z okresu istnienia tego szpitala?
To znaczy wiem, że tylko był wybudowany chyba tam y, jako taka ważny, jako ważny obiekt y, dla województwa śląskiego. Znaczy wtedy to nie było jeszcze województwa y, śląskiego, prawda? To ale po prostu tutaj ze Śląska przywożono pacjentów. No, tak mi się coś kojarzy, ale...
Były szpital w Bielsku-Białej.
A wie pani, gdzie on się znajduje?
Y, tutaj na granica Bielska, Wilkowic bodajże.
Czy zna pani jeszcze jakieś fakty historyczne z istnienia tego, tego budynku?
Nie, nie, żadnych, żadnych.
A miała pani okazję być w nim w okresie jego funkcjonowania?
Tak, miałam okazję. Akurat mój y, zmarły teść świętej pamięci właśnie leżał tam w szpitalu i właśnie tam zmarł.
A, czy...
Ale to były lata temu, to był bodajże styczeń osiemdziesiątego siódmego roku.
Szpital, który już niestety nie istnieje.
A wie pani, gdzie może on się znajduje?
W Wilkowicach. Dobrze myślę?
A wie pani może...
Bielsko-Wilkowice, tak? To było...
Wie pani może coś więcej z historii Stalownika?
Samej historii nie wiem nic. Natomiast leżała tam moja babcia i tylko tyle wiem. Nigdy tam nie, nie, nie leżałam. Ja osobiście byłam ją odwiedzić i paru moich przyjaciół, ale z historii nie powiem nic, bo nie wiem.
O niefunkcjonującym już stalowniku rozmawialiśmy także z mieszkańcami Bielska-Białej w samym centrum tego miasta.
Co mówi panu nazwa Stalownik?
Taki bielski szpital, były bielski szpital w Mikuszowicach.
Czy wie pan coś e, o historii tego budynku?
No, wybudowany tam w latach komunistycznych, chyba w sześćdziesiątych latach. Sanatorium hutników. Co, a potem przekształcony w bielski szpital specjalistyczny. No a jak wybudowano i oddano do użytku szpital wojewódzki, no to tamten zlikwidowano i tak sobie e, niszczeje teraz.
Czy miał pan okazję być w tym budynku w okresie jego istnienia?
Tak, miałem okazję.
Jako pacjent czy jako odwiedzający?
Odwiedzający.
Odwiedzał pan kogoś z rodziny, mam rozumieć?
Tak. Babcię odwiedzałem.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie wie pan nic o historii tego budynku?
Nie.
Czy wie pan chociaż, gdzie ten budynek się znajduje?
Nie.
Um, to jest chyba ten szpital, nie? <laughs> Czy coś?
Czy wie pani, gdzie on się znajduje?
No gdzieś tam okolice Bystreń, tam w lewo gdzieś.
E, czy wie pani coś o historii tego budynku?
Nie, nie, nie.
Stalownik kojarzy mi się ze szpitalem.
Stalownik to zdaje się teraz już jest ten opuszczony szpital, jak się jedzie na Mikuszowice, tak?
Co mówi pani nazwa Stalownik?
Odnośnie miasta?
Tak, odnośnie miasta. Co mówi pani nazwa Stalownik?
Nic mi nie mówi, bo nie jestem stąd, więc nie wiem.
A co...
Szpital, z tego co pamiętam. To był szpital.
A czy pan, gdzie znajduje się ten budynek? Gdzie znajdował się i znajduje się nadal?
Pamiętam, że to było gdzieś tam, gdzie mieszkałem, tam z Żywieckiej się skręcało gdzieś w lewo, a później się jechało tam daleko. Tak, jakiś autobus jeździł, pamiętam. W każdym razie wiem, że to był szpital. Wiem, gdzie jest, ale nie potrafię powiedzieć na nazwy ulicy.
E, czy wie pan coś więcej o historii tego budynku?
Oj, nie, nie, niezbyt dużo, niestety.
Szpital opuszczony w Mikuszowicach chyba.
Wiesz coś o historii tego budynku?
Średnio.
A czy miał ktoś może okazję z twojej rodziny być w tym szpitalu w okresie jego istnienia?
Yy, nie wiem, czy nie dziadek.
A czy wiesz, co obecnie dzieje się z tym budynkiem?
No, jest opuszczony.
Szpital opuszczony.
Czy wie pan, gdzie się znajduje?
No pewnie. W Wilkowicach.
Czy wie, wie pan coś o historii tego budynku?
Byłem tam raz. Nie.
Czy miał pan może okazję albo ktoś z pana rodziny być w nim w okresie jego istnienia?
Nie. Albo nie wiem o tym, ale wątpię.
Mówił pan, że był obecny pan na tym, w tym budynku. Jakie, jakie wrażenie na panu zrobił?
No jest trochę straszne, ale ciekawe tam jest.
Proszę pana, to było, to był największy szpital tutaj w Bielsku-Białej. No i poza tym tam było osiedle mieszkalne również.
Zostało to zaniedbane, uległo to zniszczeniu i szkoda tego, bo to był jeden, kiedyś jeden z najnowocześniejszych szpitali tutaj na Podbeskidziu.
Czyli miał pan okazję być w tym szpitalu w okresie jego istnienia, tak?
Znaczy ja na szczęście nie miałem okazji być w tym szpitalu pacjentem, ale oczywiście, że wielokrotnie tam odwiedzałem ten szpital, odwiedzałem chorych i ten szpital uważam, że spełniał swoją rolę i mógł funkcjonować do dzisiaj, gdyby nie ówczesne zaniedbania lokalnych władz.
E, czy wie pan coś jeszcze na temat historii tego budynku?
No proszę pana, e, dokładnej historii, e, dokładnej historii to ja nie pamiętam, ale e, był to budynek dosyć ciekawy konstrukcyjnie. I no, był widoczny, był wizytówką, mogę powiedzieć, tutaj taką lokalną, bo na ówczesne czasy był dosyć nowoczesny.
E, czy wie pan może, co obecnie dzieje się z tym budynkiem?
Wiem, że niszczeje, że popada w ruinę i bardzo, bardzo boleję nad tym, bo to jest, no moim zdaniem to można by było zaliczyć nawet do takich zabytków lokalnych.
Stalownik. Pozostałość po P R L-u.
Coś więcej?
Nie wiem, wspomnienia z, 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 z dzieciństwa chyba. Szpital.
Szpital. A wie pan, co obecnie dzieje się z tym budynkiem?
Nic. Niszczeje. Nie wiem, czy jeszcze coś zostało z niego tak naprawdę.
Czy miał pan okazję być w tym budynku w okresie jego istnienia?
Miałem okazję.
Jakie wrażenie na panu zrobił?
Tragiczne, jak w większości polskich szpitali.
A, czyli źle pan ocenia ten budynek.
Znaczy teraz go w ogóle nie istnieje, on prawie nie istnieje, więc, więc
Znaczy budynek istnieje, tylko szpital nie istnieje.
ruiny, ruiny, ruiny.
Stalownik, no to wiadomo, że to był bardzo dobry szpital w Bielsku-Białej, w naszym województwie, w dawnym.
Czy wie pan, gdzie się znajdował?
Tak, proszę pana, na ulicy Żywieckiej, w stronę Żywca się jechało.
Czy miał pan okazję być w tym szpitalu w okresie jego istnienia?
Tak, oczywiście, miałem tam y, przeprowadzony zabieg ucha środkowego przez znanego naszego bielskiego wspaniałego doktora y, Zbigniewa Świerszczyńskiego.
Jakie wrażenie na panu zrobił stalownik?
To znaczy, no, w tamtym okresie był bardzo ładny, piękny szpital w naszym tutaj województwie. Przed wybudowaniem szpitala y, wojewódzkiego to Stalownik słynął z bardzo dobrej opinii.
Co wie pan o historii tego budynku?
To znaczy, no co wiem, no wiem tyle tylko, że był bardzo dobrym szpitalem w tamtym, w tamtych czasach. Tyle mam do powiedzenia.
Czy wie pan, co obecnie dzieje się z tym budynkiem?
W tej chwili akurat nie.
Chciałby pan coś jeszcze dodać na temat stalownika?
To znaczy, no, ch- chciałbym dodać może to, że szkoda, że niszczeje w tej chwili. I, i tylko tyle, tak, bo jest bardzo przykro, że taki piękny gmach, który tam był bardzo dobrym szpitalem, został tak zdewastowany, zniszczony w naszych pięknych okolicach.
Tylko tyle, tak? Po wielu rozmowach z przedstawicielami młodszego, jak i starszego pokolenia mieszkańców Bielska-Białej, na myśl nasuwa się niezbyt entuzjastyczny, ale prawdziwy wniosek, w którym bielska młodzież zapomina o historii, usytuowaniu oraz roli, jaką pełnił niegdyś w naszym mieście stalownik. Warto jednak dodać, że spotkaliśmy również osoby, którym historia specjalistycznego szpitala miejskiego jest znana bardzo dobrze. O samowoli budowlanej i niewywiązaniu się z wielu decyzji nadzoru budowlanego przez obecnego właściciela stalownika chcieliśmy porozmawiać z powiatowym inspektorem nadzoru budowlanego, panią Marią Przybyłą. Jednak ta odmówiła nam udzielenia wywiadu. Chcąc ocalić od zapomnienia niefunkcjonujący już stalownik, zdecydowaliśmy się na odwiedzenie jego budynku. Znajdujemy się pod ruinami budynku, w którym jeszcze kilkanaście lat temu funkcjonował szpital miejski. Aż trudno uwierzyć, że ta budowla stanowiła niegdyś zaplecze medyczne dla całego Śląska. Obiekt ten składa się z pięciu oddziałów o łącznej liczbie trzystu dwudziestu łóżek szpitalnych, które są pomieszczone w trzyosobowych pokojach. Tak pisał niegdyś o stalowniku Kalendarz Beskidzki. Pomimo wielu różnych opinii na temat stalownika, jedno jest pewne. Budynek ten był jednym z najnowocześniejszych obiektów medycznych na terenie byłego województwa bielskiego. Budynek szpitala był na ówczesne czasy bardzo nowoczesny, o czym świadczyć mogło między innymi ogrzewanie podłogowe, które stalownik posiadał jako jedna z nielicznych placówek medycznych na terenie Polski. Jednym z wielu atutów tego obiektu była jego solidna i mocna konstrukcja. Jednak pomimo tego, zgodnie z decyzją pana Andrzeja Sikory, ostatniego wojewody bielskiego, w dwa tysiące pierwszym roku stalownik został zamknięty. Likwidacja szpitala odbyła się w ramach restrukturyzacji służby zdrowia. Zastanawiającym jest jednak fakt, iż najnowszy ze wszystkich bielskich szpitali po czterdziestu latach funkcjonowania zostaje zlikwidowany, podczas gdy inne miejskie placówki medyczne, których budynki liczą ponad sto lat, nadal istnieją. Mówiąc o tym, warto nadmienić, że budynek szpitala był budowany w czasach zimnej wojny, jako zaplecze medyczne dla Śląska na wypadek wybuchu wojny nuklearnej. Odpowiedzią na te nurtujące pytania może być brak klatek ewakuacyjnych i dróg pożarowych w stalowniku, bez których oficjalnie szpital ten istnieć nie powinien. Według nieoficjalnych informacji, jednym z powodów zamknięcia stalownika mogła być także panująca w jego budynku epidemia gronkowca złocistego. Znajdujemy się obecnie na najwyższym piętrze byłego miejskiego szpitala. Dostaliśmy się tu bez trudu, bowiem właściciel budynku, pomimo wielu nakazów nadzoru budowlanego, ograniczył się jedynie do umieszczenia kilku tablic informacyjnych zakazujących wchodzenia na teren obiektu. Tablice te nie powstrzymały jednak szabrowników, których działania przyczyniły się także do aktualnego stanu tego budynku.
Miejmy nadzieję, że materiał przez nas zrealizowany przybliżył Państwu choć w niewielkim stopniu historię specjalistycznego szpitala miejskiego Stalownik.
A tym samym uchroni go od zapomnienia.